Bardzo się cieszę, kiedy przychodzą sanitariusze i zawożą mnie na terapię. Mój ulubieniec nazywa się... Bardzo się cieszę, kiedy mnie zawozi. Mówi do mnie mój kwiatuszku albo moje kochanie. Ostatnio coraz częściej wyglądam przez okno. Nie ma tam wiele do oglądania. Kubły na śmieci, miejsce, gdzie z kuchni wychodzą zapalić, pokój pielęgniarek. Do jednej przychodzi ostatnio chłopak, młody. Całują się, potem wychodzi. Miły. A ja nigdy nie lubiłem, żeby mnie ktoś całował. Nie lubiłem. Czasami zastanawiam się, co się teraz dzieje z moim ojcem. Ja... Ja... Ja mam niebywałe szczęście. Wszystkie moje ubrania wiszą pojedynczo na wieszakach, wyprasowane, gotowe, żeby je założyć. <laughs> Ludzie myślą, że, że ja je prasuję specjalnie przed założeniem. A ja mam futro z karakułów, brajt szwance. Ale najważniejsze są dodatki. Szal, rękawiczki. Dodatki, żeby zmieniać. A moje futro jest wciąż bardzo ładne. Dziś rano pielęgniarka powiedziała mi, że, że coś mi zalega w płucach.
Zacząłem to odkrztuszać. Powiedziała mi, że świetnie mi poszło, że pobiłem rekord. Pobiłem rekord. Ale w czym? W odkrztuszaniu wydzieliny z płuc! A jest za to jakaś nagroda? Ale się uśmiałem. Ona też się, się uśmiała. Odleżyny, niebywałe. Podobno to na skutek długotrwałego leżenia. Nigdy nie miałem z tym do czynienia, niebywałe. Kiedy królowa przyjechała do szpitala, podobno stała przy tym łóżku, na którym ja teraz leżę. Ej, ja nigdy nie byłem w Australii. I nie pojadę tam. Tam jest dla mnie zbyt ostre słońce. I pielęgniarki są dla mnie ostatnio milsze. Z wyjątkiem jednej. Siostry Konki. Nie lubię jej. Ona ma taki szeroki uśmiech. Ciągle się uśmiecha. Uśmiechała się nawet wtedy, kiedy zabierano panią Botman. Nie mogę jej znieść! Nie mogę jej z... Pastor przyszedł. Dzisiaj. Chyba dzisiaj. Broda, sportowa marynarka. Hmm. Rozmawiamy. Mówisz, że... że Bóg mnie wybrał. Że jeżeli cierpię, to w oczach Boga jestem szczególnym przypadkiem. Ale ja... Ja nie chcę być szczególnym przypadkiem. Mógł mnie Bóg jeszcze nie wybierać?